Bardzo dobra.
Yo bro, how you doing? Witam serdecznie na kanale AJ the Polish American. Ponownie z panem Janem jesteśmy i dzisiaj dla odmiany, żeby nie było materiału czysto katorżniczego na siłowni, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie, będziemy komentować najśmieszniejsze i najdziwniejsze.
Witam, ja też. I najdziwniej.
Tak, i najdziwniejsze ćwiczenia z internetu.
Otóż to.
Pan Jan, słyszałem, że nie ma internetu, więc
Nie mam i nie będę miał, bo nie lubię. <laughs>
<laughs> na pewno ich nie widział. Ja też nie patrzyłem, tylko poprosiłem, że tak powiem, kamerzystę, żeby wybrał. No i co? Albo się pośmiejemy, albo nie. Na okno tylko, bo ciepło. Ostatnio ktoś się pytał, gdzie można pana spotkać, no to ja mówiłem, że na siłowni Calypso w Klifie, nie?
Tak.
Raczej nie ma tak, że personale, a konsultacje.
Ogólnie ja tam jestem instruktorem, poniedziałek, środa i piątek od godziny 14 do godziny 20. Zapraszam, jeżeli ktoś chce, proszę bardzo, Gdynia Orłowo Klif.
No, czyli będziecie mogli zadać, jakie pytania macie, a ja zapraszam do sklepu ipa.pl na zakupy <laughs> i zapraszam do subskrypcji tego kanału oczywiście. Czyli ekran będzie pan, myślę, widział.
Po prostu on to robi chaotycznie, nie wiadomo, co tu ma pracować, czy skośne brzucha, czy prostowniki, czy barki. To w ogóle...
Tak, ale na dolny odcinek gdzieś tam takie skośne mięśnie, skrętne, coś może by to działało, ale te barki i te wyrzucanie ręki luźne jest najgorsze, nie?
Tak, to jest luźne, to jest niebezpieczne, można sobie w tym ćwiczeniu akurat kontuzję wziąć. To by można było zrobić, ale małym ciężarem i tak dokładnie, spokojnie, a on to robi chaotycznie i to ćwiczenie minus.
No.
A co on tu robi?
<laughs> O, no, ja tu widzę ruchy posuwisto-zwrotne miednicy.
Parodia ćwiczenie i brzucha, i pośladków. Tu jakby powiedzieć, on sobie krzywdy nie zrobi, ale efekty żadne.
No nic.
Dziękuję uprzejmie, to ćwiczenie nie dla mnie. Ćwiczenie ani nie zaczęte, ani nie zrobione, ani niedokończone.
No, też bym powiedział, że nie. No, na pewno do niczego to nie prowadzi, ale ja bym tu dał takie coś pomiędzy, nie? Więc może...
Krzywdy sobie nie zrobi, ale efektów nie będzie żadnych. Dziękuję.
No, czyli zero.
O kurde, nie, to już sobie typ robi jaja, myślę.
Weź to, weź to. <laughs>
<laughs> Wyłącz.
To jest takie badziewie.
To? Nie, to mi się wydaje, że człowiek zrobił to specjalnie pod publiczkę do internetu, bo to nawet no nie da rady, nie ma szans.
Tak. No. No to.
Okej. Imponujące.
No.
I mobilność też, żeby sobie tak poradzić.
Tak. To dajemy plus, bo to jednak to ćwiczenie przede wszystkim wskazane jest dla zapaśników i oni takie ćwiczenia akurat robią i ten to podłapał gdzieś tego i jestem, no.
To jest dobre. Tak, może próbuje, więc, ale mógłby sobie zrobić krzywdę, myślę, jeżeli nie wie, o co chodzi do końca.
Jeżeli, to, otóż to,
Bo ja na przykład uważam, no, że to samo ćwiczenie jak najbardziej na plus, ale trzeba uważać z wykonaniem, bo jak przegniemy, to z szyją będzie źle.
kontuzja.
Ale dobra, na plus ćwiczenie.
No, generalnie na plus.
No, to jest... Ludzie się z tego śmieją, że to tak ćwiczenie do robienia też na plus, nie?
Nie, nie, to jest, akurat to jest na plus. No, to jest na plus, tu pracuje karku, mięśnie karku i jest bardzo dobre ćwiczenie.
Z tego bardzo dobrze. Bardzo dobre rozwiązanie.
Akurat w głowę nie gniecie, ma sobie ręcznik i tam obciążenie sobie dobierze, to jest na plus. Jestem za.
No i ta poduszka, właśnie poduszka miękko, bo ja to próbuję robić, ale pod ścianą na przykład, czy twarda ściana czy coś, więc podkładam sobie matę albo coś miękkiego.
Tak. To nie. <laughs> No.
Dobre ćwiczenie.
A to jest plus.
No z tego nie ma się co śmiać. I ciekawe, bo niektórzy mówili, że takie pulsowanie to jest też na mobilizowanie układu nerwowego, nie?
Dobrze. To mi się podoba, jestem za, tylko że nie w takim rozkroku.
Ale technicznie fatalnie. No, no, no.
Szerokość na szerokość bioder i wtedy jest ok. A tutaj on sobie, biodra są po prostu tutaj tak samo źle, brzydko obciążone, kolana brzydko.
No.
Stoimy na szerokości bioder. Sama idea jest dobra, tylko wykonanie złe.
Idea. No.
Proszę stanąć wężej i wtedy proszę bardzo.
No dobra, to tak.
A,
To nic nie jest, nie? To jest...
<laughs> to już jest bez komentarza, to w ogóle beka taka, beka 500 litrów.
Dalej, idziemy dalej. Nie komentujemy. A to jest Larry Wheels?
To jest na biceps.
Że to jest Larry, on zna swoje ciało. Ten człowiek, myślę, że miał już swoje kontuzje, ma swoje doświadczenie w obciążaniu stawów i ścięgien i wszystkiego.
Tak. Ale
On może to jakoś sobie zrobić i może mu to przejdzie.
tak.
Jakby większość ludzi tak porobiła dłużej, to byłoby źle.
Niestety. To jest dla zawodowców, którzy wiedzą, co robią i znają swoje ciało.
Tak jest.
O kurde.
A co ten robi?
O panie człowieku.
No to jest ćwiczenie, które trzeba jakby oddać do śmietnika.
Dynamiczne jakieś wyskoki.
To ćwiczenie zastępujemy, ja robiłem. Dynamiczne, ale wyskoki z półprzysiadu, ale nie takie rzeczy, ludzie kochani. No przecież to znów chciał zaistnieć. Dziękuję, do widzenia, nie przyjmuję. A ten co robi?
On ściągał na klatę może sobie, ale... O ja pierdzielę.
Ze skłonami.
Ciekawe, ciekawe. Samo ciało.
Dobra, ja to wszystko widzę i jestem tak, jakby powiedzieć, on to robi ćwiczenie, które sobie, jakby powiedzieć, zupa przesolona. No po prostu chciał coś dobrze zrobić, ale za dużo soli wsypał, to znaczy ulepsza w złym kierunku, o tak. No to dziękuję uprzejmie, przełączaj dalej, to już jest znów parodia jakiegoś treningu.
To jest na bank parodia, że poważnie mu tam odbiera te hantelki, nie?
Tak, to nie, to jest parodia.
Zero, no nic, nie śmieszne, no nic tam nie zrobi.
Zero.
Krzywdy sobie też. O, panie, to... No chwila, chwila.
A to jest fajne ćwiczenie, ale do cyrku.
Hardkorowo.
To nie jest tutaj, żeby, jakby powiedzieć, naprawdę w siłowni takie coś robić.
No ale mięśnie głębokie, nie? No znaczy jakby coś spadło, to dramat, nie?
No właśnie to jest niebezpieczne.
Ale no dobre ma te mięśnie głębokie.
No. To tak, to chciał zaistnieć, ale jakby w dobrym kierunku. No,
No ja bym dał tutaj plus, ale no chyba z samego względu na szacunek, że zrobił coś takiego.
tak. I trudność jest bardzo duża.
Bo to koordynacyjnie ruch, cały czas przysiady, cały czas machać w innym tempie ręce, w innym tempie nogi.
No to jest właśnie, to jest fajne. A może ta osoba akurat w cyrku występuje, więc to jest prawie cyrkowe ćwiczenie.
Może, no. Nawet jakby chciał pokazać umiejętności, to nie, to uznaję. O panie.
A ten co robił? Ciąg z tyłu, ale na kocie.
Ciąg z tyłu. Ale na takim kocie.
No to jest jakoś takoś...
No to i żegnamy tego. X, o Jezus Maria.
O nie, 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 nie. Fajnie, fajnie. Kiedyś był nawet na zawodach, można było startować, że sztanga była w martwym ciągu z tyłu. Jak ktoś będzie umiał zrobić proste plecy, proszę bardzo, ale nie takie.
Ja bym tutaj, no, czyli neutralnie, żeby razem to samo ćwiczenie tutaj na wideo na X, na nie, ale jest takie, trzeba mieć na uwadze, że jest takie ćwiczenie i normalnie można to trenować.
Można robić, ale trzeba to zrobić prawidłowo.
Myślę, że możemy to kończyć. Jeżeli chcecie jakieś jeszcze reakcje zobaczyć, macie pomysły na bardziej rozrywkowe materiały też z opinią pana Jana i moją, to dawajcie znać, piszcie w komentarzach, a my
Tak. Możemy komentować właśnie, bo to jest i trochę ciekawe, i trochę zabawne, i trochę pouczające.
parę rzeczy można zobaczyć, nie?
Także to jest akurat, na błędach można się uczyć i to jest bardzo ważne.
Peace out, brother. Widzimy się następnym razem. Buziaczki, dobranoc i na razie. Siemano. Pamiętajcie, ajpa.pl, ajpaplany.pl.
No, dziękuję bardzo i otwierać do następnego zobaczenia.
Wszystko jest. I pan Jan w klifie. Siemano, na razie.
Na ten.